W tym filmie pokazałem wam lokację wszystkich piłek plażowych na nowym evencie na serwerze anarchia kropka g g. Ale zanim wam je pokażę, to dajcie lajka i pamiętajcie, by oglądać do końca, bo za znalezienie wszystkich dostaniecie nagrodę.
Okej, widzowie, to tutaj już na samym spawnie, tutaj przy rzadkiej skrzynce macie pierwszą piłkę plażową i żeby ją zebrać, musimy kliknąć na nią prawym przyciskiem. Kolejna jest tutaj trochę dalej, jest taki domek i tutaj wchodzimy sobie, tutaj są takie ciesta i tutaj mamy drugą. Trzecia znajduje się po drugiej stronie spawna, tutaj przy portalu do endu są takie obsydianowe dziwne formacje i tutaj jest ukryta trzecia piłka plażowa. Czwarta znajduje się tutaj po schodkach i tutaj na takim kwiat, a piąta tutaj, jak jest ten taki N P C z zadaniami, tutaj jeszcze coś takiego jest, tutaj są takie ametysty i możemy wskoczyć, wchodzimy do domku, wchodzimy sobie tutaj na górę po schodkach i mamy piątą piłkę plażową. Kolejne piłki są na strefie eventowej, więc idziemy na strefę wakacyjną i tutaj jest taki most na jednym wyjściu, taki duży most, idziemy tutaj prosto i tutaj jak już poszliśmy daleko prosto, są takie kamieliny i gdzieś tutaj jest ukryta piłka plażowa numer sześć. Siódma jest bardzo blisko i mamy te skamieliny, to tutaj wchodzimy na górę. Idziemy tutaj do końca, tutaj też się respią szkielety i tutaj za tym mamy ukrytą siódmą piłkę plażową. O, dropnąłem akurat pradawny zwój, ale tutaj przy tym, tym mamy taki długi tunel. Idziemy tutaj teraz prosto i tutaj jest koniec takiego mostu i tam widzimy jedną piłkę plażową, czyli mamy już osiem. A dziewiąta jest tutaj, jak spadniecie na dole, schowana za takimi kośćmi. I teraz jak tutaj idziemy, są takie schody, to za nimi będzie dziesiąta główka. Tutaj widzę, jak właśnie ona jest. I teraz, żeby znaleźć jedenastą piłkę, to musimy się tutaj wrócić i teraz pójść w drugą stronę. I tutaj idziemy prosto, tutaj skręcamy w tą stronę. Tutaj idziemy dookoła i tutaj, jak widzicie, jest taki szary filar. I za nim jest jedenasta piłka. I teraz, żeby znaleźć kolejną, idziemy tutaj po tych schodkach. I jak jesteśmy już na górze, wracamy tutaj znowu w to samo miejsce, co byliśmy wcześniej. Tylko teraz tutaj zeskakujemy i tutaj między tymi trzema kaktusami znajduje się kolejna piłka. I teraz kolejna piłka jest tutaj u góry po schodkach. Tutaj jak już wejdziemy, tutaj możemy skręcić sobie w prawo, jeszcze nie wchodzimy na samą górę. Idziemy tym korytarzem, tutaj skręcamy w prawo i tutaj wskakujemy i tu są takie drzewa, najłatwiej będzie chyba przejść po nich. I jak tutaj przeskakujemy, widzimy tam takie szare już i to właśnie tam się znajduje kolejna piłka. Okay. Wchodzimy tylko jeszcze po tych schodkach. Jest tutaj taka brama i jak jest ten płot, to tutaj możemy sobie na niego wskoczyć, wejść i tutaj wskakujemy na dół i tutaj jest kolejna piłka. Teraz musimy, widzę, stąd znowu wyjść i musimy się trochę wrócić. Możemy tutaj zeskoczyć, tutaj już wcześniej byliśmy. Idziemy tam znowu obok tej skamieli. Idziemy tutaj znowu obok tych kości. I jak tutaj widzę, schodzimy, idziemy sobie tutaj. I tutaj są takie krzaki i za nimi jest taka dziwna, taki dziwny murek i tutaj mamy kolejną piłkę. I teraz widzowie, ostatnia miejscówka, tutaj jak jest ten most, to idziemy tutaj teraz tędy, tutaj tak jakby na ukos. Tutaj jest takie miejsce z różnymi roślinkami. Zeskakujemy tu na dół i tu jest ostatnia piłka plażowa.
I za to dostaliśmy siedem pradawnych zwoi, bo już jeden miałem.
Okej widzowie, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że dobrze wam wszystko pokazałem i znaleźliście już wszystkie piłki. Jeśli tak, to dajcie lajka i do zobaczenia.